Witam. W dzisiejszym odcinku Super Gościu przedstawia zamierzam recenzować model diecast trolejbusu. Jest to model z pisma Kultowe Auta P R L u. Dość ładnie wykonany model w skali. Porównujmy go na początek z kilkoma pojazdami z mojej kolekcji. Ikarus dwieście sześćdziesiąt, wóz strażacki z Manhattanu i Transformers Bay Michaela Bay'a R P Ms. Wszystkie pojazdy są jednakowej skali, czyli praktycznie są to lesoraki, nawet autobusy i wóz strażacki. Jeżeli pamiętacie trolejbusy z ulicy, ulic Warszawy i widzieliście je w innych miastach, na przykład, na przykład Gdańsk, Gdynia, czy też za granicą San Francisco, wiecie, że te rzeczy na dachu, one idą w górę. Niestety w tym modelu nie ma takiej opcji, bo by się je wyłamało, więc pozostaje tylko taka opcja. Kumacie cace, yy, to jest zamocowane zamiast na jakichś teleskopach, na śrubkach takich jak na Transformersach, małe kołecki metalowe przewlecone przez to, to tak tego nie ma. Z przodu mamy detale typu linia dwadzieścia jeden i dokąd jedzie Sopot. Drzwi, trzy drzwi harmonijkowe. I mamy też psy, te charakterystyczne elementy, które, cóż, wraca się wspomnienie z bajki rosyjskiej Wilk i Zając, bo to właśnie za te elementy wilk pociągnął, żeby zatrzymać autobus, wróć trolejbus.
Jak na pojazd tej, tej, tego rozmiaru, tych gabarytów, ma nawet silnik elektryczny zaznaczony. To kolejna, kolejny plus dla producentów. I pojemnik z powietrzem, czy tam z czymś. Podwójne koła z tyłu i pojedyncze z przodu. Na zderzaku przednim tablica rejestracyjna i logo Gdańsk-Gdynia. Przy drzwiach wyjście. Niestety, w autobusach tej skali i w ogóle w autobusach żadnych modelach autobusów nie ma polęcy. A mogłyby być. Model całkiem, całkiem świetnie sobie radzi jako powiększony lesorak. Porównajmy go gabarytowo jeszcze z Ikarusem. Oba pojazdy świetnie jeżdżą i z Barricade'em. Oto nasza, e, jak będę miał coś jeszcze, żeby zrecenzować, to zrecenzuję. To koniec tej wideo, wideo recenzji. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A tymczasem ciao. Jak to Włosi mówią, czy Francuzi, czy Hiszpanie.